Dzisiaj wrócimy do impasu we francuskiej polityce, sytuacji politycznej w Ukrainie oraz o zwycięstwie skrajnej prawicy w Turyngii. W niedzielę, gdy przypadała rocznica wybuchu drugiej wojny światowej, odbywały się wybory do parlamentu w Turyngii i Saksonii, państw związkowych Republiki Federalnej Niemiec. W Turyngii wygrała historycznie Alternatywa dla Niemiec, z programem antyukraińskim i antymigracyjnym. A F D może zbudować większościową koalicję ze Związkiem Sahri, który prezentuje podobne poglądy. W Saksonii wygrało C D U, a A F D i Związek Sahri zajmowali kolejno drugie i trzecie miejsce, ale nie mają zdolności do zbudowania większości. Przed tygodniem mówiliśmy o pacie we francuskiej polityce. Zwycięska w wyborach parlamentarnych lewica nie zbudowała większościowej koalicji, dlatego prezydent Macron odmówił nominacji na premiera lewicowej kandydatki. Teraz prezydent zrobił kolejny krok i zaproponował na to stanowisko Michela Barniera, byłego szefa francuskiej dyplomacji, związanego z Partią Republikańską. Prezydent Emmanuel Macron liczy, że większość parlamentu go poprze. Francuski system polityczny nie przewiduje w ciągu najbliższego roku możliwości rozwiązania przez prezydenta parlamentu, co zdaniem obserwatorów może sprawić, że sytuacja patowa nad Sekwaną się utrzyma przez kolejne miesiące. Przypomnijmy, że lipcowe przedterminowe wybory, które przyniosły tą patową sytuację, rozpisał prezydent Macron w odpowiedzi na zwycięstwo prawicowego Frontu Narodowego Marine Le Pen w eurowyborach. Zgodnie z ukraińską konstytucją w czasie wojny nie przeprowadza się wyborów powszechnych. Z tego powodu wydłużona została z automatu kadencja prezydenta Żeleńskiego oraz parlamentu. Na początku września doszło jednak do zapowiadanej od wiosny rekonstrukcji rządu. Nie powinno to się jednak przełożyć na istotniejsze zmiany w ukraińskiej polityce.